Ewangelia. Początek Ewangelii i ani pół słowa na temat Betlejem, żłóbka, pasterzy. Z prostego powodu pisze swoją Ewangelię dla wierzących chrześcijan. Święty Mateusz pisze dla nawróconych Żydów. Udowadnia w swojej Ewangelii, że Pan Jezus był obiecanym Mesjaszem. Święty Łukasz adresuje do pogan, a więc ze szczegółami od samego początku, jak to było z narodzeniem Pana Jezusa. Dokumentuje, można by powiedzieć, całe nauczanie Pana Jezusa, opisując cuda. Tak mówił ten, który uzdrowił czy wskrzesił, by dać argument, by pokazać, że jest inny niż bóstwa pogańskie, które mają tylko swoje posągi i nic nie robią. Ale święty Marek pisze do wierzących chrześcijan. To nie jest zarzut, że nie zwraca uwagi na to, co było na początku. Nie koncentruje się, można by powiedzieć, na tych rzeczach, ale próbuje przedstawić, bo to jest krótka Ewangelia, to, co było najistotniejsze w nauczaniu Pana Jezusa. I na samym początku wskazuje na ostatniego proroków, ostatniego z proroków Starego Testamentu, świętego Jana Chrzciciela. Przychodziła do niego, jak słyszeliśmy, cała Jerozolima i kraina judzka. Może niektórzy przychodzili z ciekawości, bo żył trochę jak pustelnik, dziwnie ubrany, w dziwny sposób się odżywiał. Może przychodzili z ciekawości go zobaczyć. Ale także i oni przyjmowali chrzest na odpuszczenie grzechów. Jan Chrzciciel wskazywał, że po mnie przyjdzie mocniejszy, któremu ja nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u jego sandałów. I to nauczanie chyba jest sensem adwentowego oczekiwania na święta Bożego Narodzenia. Na pamiątkę tego wydarzenia, które miało swoje miejsce, miało swój czas.
Można by powiedzieć zwyczajnie, kiedy my przygotowujemy się do przeżywania jakiejś, jakiegoś rodzinnego spotkania czy przyjacielskiego, no, prozaicznie porządkujemy swoje mieszkanie. Jak nas widzą, tak nas piszą. Chcemy, by to wypadło dobrze. I my wszyscy chrześcijanie będziemy obchodzić pamiątkę wydarzenia betlejemskiego już niedługo. Jako wielka rodzina Pana Jezusa chcemy to przeżyć w sposób chrześcijański. Oczywiście ważna jest ta zewnętrzna oprawa. Przecież i Kościół będzie udekorowany choinkami, będzie szopka. Tak samo jak ten czas Adwentu pokazuje, że też coś żeśmy przygotowali. To również jest ważne, bo to świadczy o randze tego wydarzenia. Ale co to znaczy, że mamy być tacy jak Jan Chrzciciel? Co to znaczy, że On pokazuje nam sens Adwentu? A no właśnie, swoim życiem jakoś próbujemy pokazać, że święta Bożego Narodzenia dla nas, chrześcijan, mają swój trochę inny wymiar niż święta w wielkich sklepach na przykład, gdzie już od jakiegoś czasu, pewnie robiąc zakupy, słyszymy kolendy, widzimy przechodzące anioły czy, czy Mikołaje i tak dalej. No jest to zrozumiałe, sklep jest po to, bo, bo chce zarobić i w taki czy inny sposób próbuje przyciągnąć klientów. Ale dla nas, chrześcijan, Adwent wskazuje na postać Pana Jezusa. To chyba jest też mądrość Kościoła od tylu wieków, że i przed świętami wielkanocnymi jest czas mocny taki Wielkiego Postu i przed Bożym Narodzeniem jest czas Adwentu. Święty Jan Chrzciciel mówi: ja nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów Pana Jezusa. Czy ja jestem godzien przyjąć Chrystusa do swego serca? Tu może pojawić się niebezpieczeństwo, że zbyt łatwo zwolnimy się z tego. Bo szatan nie śpi. I zaraz przypomni, a tu się zdenerwowałeś, tu padło nieopatrzne słowo, tu może coś złego powiedziałeś. On chce nas odsunąć od Pana Jezusa.
Ale nie. Ten akt pokuty, który wspólnie mówiliśmy na początku mszy świętej, pozwala nam, jeśli są tylko te grzechy lekkie, powszednie, przyjąć go do swego serca, bo będzie umocnieniem, bo pomoże wytrwać w adwentowych postanowieniach, pomoże wytrwać w czynieniu dobra. Jesteś godzien nie tylko rozwiązać rzemyk u sandałów Pana Jezusa, ale przyjąć go do swego serca. Chyba że jest grzech ciężki, który można zostawić przy kratkach konfesjonału. Przygotowujemy się wspólnie, tak jak Jan Chrzciciel przygotowywał przyjście Pana Jezusa. I to było dla świętego Marka Ewangelisty najważniejsze wydarzenie. Na początku Ewangelii je umieścił. Tak samo i my, poprzez modlitwę, poprzez przykład chrześcijańskiego życia, może przez poranne przyjście na mszę świętą roratnią dajemy świadectwo. Takie zwykłe, które jest, kochani, bardzo potrzebne w naszych czasach. Świadectwo, które mówi, że te święta są dla mnie ważne, bo będziemy zginać kolana przed tajemnicą wcielenia Syna Bożego. Bóg stał się człowiekiem, takim jak ja czy ty. Z prostego powodu, by nas lepiej poznać. Człowiek pokornieje, kiedy sobie to uświadamia. To prawda, że można przeżyć Boże Narodzenie tylko śpiewając kolędy w takim wspaniałym nastroju. Ale chrześcijanin chociaż odrobinę próbuje zrozumieć, co się wydarzyło. Dlaczego Pan Bóg w taki, a nie inny sposób objawił siebie, to znaczy dał się poznać. Z prostego powodu, po to, by i nas lepiej poznać, po to, by i nam lepiej w życiu pomagać. Może właśnie potrzeba niekiedy czasu, żeby zrozumieć to, co Pan Bóg dla mnie czyni. Dla młodego czy bardzo młodego człowieka wszystko wydaje się oczywiste. Wszystko jest proste, o wszystko się troszczą rodzice. Ale kiedy człowiek ma trochę lat przeżytych, to właśnie z pokorą patrzy na to wszystko, co otrzymał od Boga. I co więcej, zaczyna dostrzegać kruchość, delikatność tego, co otrzymał.
Czy jest to szczęście rodzinne? Czy jest to zdrowie? Czy jest to jakaś niezależność? I wtedy zaczyna dziękować. I może nawet mógłby powtórzyć za Janem Chrzcicielem: ja nie jestem godzien rozwiązać mu rzemyka u jego sandałów. Amen. Wierzę w